Counter-Strike Global Offensive w swojej historii przeżył bardzo dużo patchów, update'ów. Gra od samej premiery do tego, jak ją widzimy dzisiaj, zmieniła się bardzo mocno i wśród tych wielu różnych zmian, które miały miejsce, wiele było takich, które wywołały po prostu spore emocje wśród społeczności, które były, krótko mówiąc, mocno kontrowersyjne.
Shit!
Ja jestem Mervo i zapraszam was do obejrzenia trzynastu według mnie najbardziej kontrowersyjnych zmian update'ów w C S G O. Na ostatnim trzynastym miejscu mojej listy, lub jak to woli pierwszym, o którym będę mówił, znalazła się zmiana sposobu poruszania się po drabinie. I wydaje się to być błahostka, niemniej jednak od wielu, wielu lat w C S ie sposób poruszania się po drabinie był ten sam i można było wykonywać wiele różnych trudnych trików, strafe jumpów, które przydawały się czasami na mapach w C S ie, ale głównie na innych serwerach K Z, które tworzyły taką zupełnie osobną społeczność. Jednak update we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku zupełnie usunął tę możliwość. Jak widzicie, udało mi się to za pierwszym razem. Trafiłem niestety na te drewna. Nikt chyba nie wie dlaczego po tak długim czasie ten element gry został zmieniony i nie muszę wam chyba mówić, że wywołało to po prostu spore kontrowersje w społeczności C S A. Na kolejnym miejscu znalazły się nowe dźwięki broni. Otóż Valve postanowiło zmienić dźwięki każdej jednej broni w grze Counter-Strike Global Offensive, poczynając od tych rzadziej używanych typu Negev, niektóre shotguny, poprzez P M-y, pistolety, aż do tych napo-, najpopularniejszych typu Kałach, M cztery, A W P. Jeszcze w momencie nagrywania tego filmu te najczęściej używane bronie nie zostały zmienione. Jestem bardzo ciekaw, jak zareaguje na to społeczność, natomiast nie, większość broni już została zmieniona. I tu możecie zobaczyć chociaż dwa przykłady, jak dźwięki wyglądały wcześniej, jak słyszymy je teraz. No i nie muszę wam chyba mówić, że było to dosyć kontrowersyjne, bo wiele osób nie rozumie, dlaczego te nowe dźwięki są wprowadzane, po co Valve to zmienia, trzeba od nowa się przyzwyczajać, jakie, jaka broń, jaki wydaje dźwięk, k-, kto z czego do nas w danym momencie strzela i tak dalej, ale wydaje mi się, że mimo wszystko wprowadzanie takich dźwięków o dużo lepszej jakości niż poprzednio jest dobrą rzeczą i gracze, którzy grają regularnie, szybko się do takich dźwięków przyzwyczajają. Wiele miesięcy temu miały miejsce dwa update'y, które znacząco wzmocniły S M G, czyli pistolety maszynowe, z kilku powodów. Przede wszystkim został zmieniony system tagowania, czyli ten system odpowiedzialny za to, na ile my zwolnimy, gdy ktoś nas trafia, w zależności od tego, z jakiej broni on do nas strzela i w zależności od tego, jaką broń my mamy przy sobie. I teraz jeśli mamy jakieś S M G, czyli właśnie jakiś P M, na przykład M P siedem, no to wiadomo, że będziemy poruszali się szybciej, nawet jak ktoś nas trafia, co właśnie faworyzuje te bronie, sprawia, że jesteśmy dzięki temu bardziej mobilni. Również, e, celność różnych S M G została zwiększona, ich penetracja pancerza i tak dalej. To wszystko sprawdziło, sprawiło, że bronie typu właśnie P dziewięćdziesiąt, U M P, M P siedem zaczęły być o wiele częściej używane i stały się o wiele mocniejszymi broniami na co dzień w Counter-Strike Global Offensive. Słynne update'y w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, do czego jeszcze wrócę w późniejszej części filmu, zmieniły czas trwania rundy oraz czas wybuchu bomby po jej zaplantowaniu. Wcześniej były one różne zarówno dla zwykłych graczy, jak i dla prosów, teraz zostały wyrównane do tej samej wartości. Wiele osób sobie zadawało pytanie, dlaczego coś takiego zostało zmienione? Po tylu, tylu latach tego samego czasu, po co coś takiego ruszali? Ta zmiana wywołała oczywiście spore kontrowersje. Myślę, że główną odpowiedzią był fakt chociażby takiego bombsite'u jak B na Inferno, gdzie przez praktycznie całą rundę dało się smokować ciągle to przejście, również z wykorzystaniem mołotowów, fleszów. Mogło się okazać, że terroryści nie byli w stanie w ogóle zaatakować tego B S a, jeśli nie chcieli no już zupełnie zraszować przez smoka czy przez mołotow. Również ten czas trwania bomby czterdzieści sekund, teraz wcześniej był czterdzieści pięć dla nas, dla zwykłych graczy i trzydzieści pięć dla prosów, został wyrównany i po pewnym czasie wszyscy się do tego już przyzwyczaili. Na miejscu dziewiątym otwieramy aspekt gry, przy którym Valve najbardziej lubi robić bałagany. Mowa tutaj o pistoletach, wprowadzanie ich zbyt mocnych, ciągłe bufienie, nerfienie, naprawdę spore mieszanie w balansie pistoletów i na miejscu dziewiątym znalazł się T E C dziewięć, który kiedyś był niesamowicie mocnym pistoletem, szczególnie po update'cie w lipcu dwa tysiące czternastego roku przy pra-, przy wprowadzeniu operacji Breakout stał się strasznie potężnym pistoletem i wywołało to sporo kontrowersji. Praktycznie miał zero recoilu, prawda? trzydzieści dwa naboje w magazynku, można było biegać celnie, bardzo celnie strzelać tym pistoletem. Wciąż jest on dobry, ale już mimo wszystko troszeczkę słabszy i nie aż tak O P jak był kiedyś. Na kolejnej pozycji znalazł się nowy Nuke i nie jest to pierwsza sytuacja, że jakaś stara mapa z C S A została odświeżona, wprowadzona jako nowa i wywołała ogromne kontrowersje, bo takie sytuacje już były, chociażby z Trainem, z Mirażem i tak dalej. Natomiast wprowadzenie nowego Nuke'a naprawdę wywołało spore kontrowersje z kilku powodów. Przede wszystkim najwięcej osób narzekało na to, że nie może grać płynnie na tej mapie. Przede wszystkim ma za mało F P S-ów, że mapa jest niezoptymalizowana i, i mają po prostu z tym kłopoty. Również wiele osób mówiło, że zbytnio graficznie ta mapa nie pasuje do C S A, jest zbyt nowoczesna, zbyt, zbyt ładna, jak, jakkolwiek paradoksalnie by to nie brzmiało. I wywołała, i ta mapa generalnie naprawdę wywołała spore kontrowersje i niezbyt dobrze przyjęła się w społeczności. Również profesjonalni gracze bardzo rzadko korzystają z tej mapy, najczęściej jest ona banowana na, na różnych dużych turniejach, w sensie bardzo rzadko można ob-, ob-, pooglądać na tej mapie. Ciężko dogodzić społeczności C S A, ponieważ z jednej strony czekają na nowości, chcą, żeby mapa, gra była ulepszana, natomiast z drugiej, jak coś jest zbyt mocno zmienione, do czego już się od wielu, wielu lat przyzwyczaili, no to wywołuje to spore kontrowersje i nie zawsze podoba się społeczności. Na miejscu siódmym znalazł się pistolet C Z siedemdziesiąt pięć, który przez bardzo długi czas wywołał ogromne kontrowersje. Zresztą dalej wywołuje, ale już nie aż takie, jak to było kiedyś, ponieważ ten pistolet swego czasu był bardzo, bardzo potężny i bardzo często używany. Miał spory wpływ w ogóle na to, jak naprawdę wyglądała rozgrywka w Counter-Strike Global Offensive. Nawet nie wiem, od czego tutaj w tym momencie wam zacząć. Pistolet był mocno celny w biegu, oczywiście nie w stu procentach, ale można było naprawdę śmiało go używać biegając i celnie strzelać. Oczywiście mógł zabić jednym strzałem w głowę, jak ktoś miał hełm i za pięćset dolarów dostawaliśmy broń, która śmiało mo-, mogła na, na wielu dystansach, w wielu różnych sytuacjach konkurować z karabinami i tę broń dotykało naprawdę mnóstwo zmian. Był nerfiony, bufowany z powrotem, ulepszany, osłabiany i tak dalej, zmieniane jego wartości, ceny, pieniądze, jakie dostawaliśmy za zabójstwa i tak dalej. Ten pistolet dotykała ogromna ilość zmian, zanim jakoś został w miarę zbalansowany i w stanie, w którym mamy go dzisiaj, wydaje się, że jest w miarę takim rozsądnym miejscu i oby tak zostało. Powoli przechodzimy już do tych najbardziej kontrowersyjnych update'ów. Na kolejnym miejscu znalazła się zmiana rang i niewiele jest takich rzeczy, które wywołały większą burzę wśród społeczności właśnie niż ta zmiana rang, ponieważ dotknęło to każdej jednej osoby, która gra w C S a, każdy mógł to zauważyć na własnym swoim przykładzie. Pojawił się taki moment w C S ie, w którym wszyscy powoli zaczynali zdobywać coraz wyższe rangi. Niewiele osób z-, zrobiło się w Silverze, coraz więcej osób miało goldy, kałachy zaczęły, stały się taką nową normą, wokół której najwięcej osób miało rangi. Po prostu każdy jakoś powoli przesuwał się do góry. I w pewnym momencie Valve zrobiło update, cofnęło te wszystkie rangi i każdemu cofnęło kilka rang do tyłu, tak że mniej więcej te rangi wyrównały się wokół Gold trzy, wokół Gold cztery, który stał się taką środkową, najbardziej popularną rangą. Chyba wam nie muszę mówić, jak bardzo wiele, jak wiele osób się oburzyło, gdy nagle spadało kilka rang w dół. I tak na przykład w globale oczywiście zostały globale, bo jak żeby inaczej, ale w Supreme są tylko globale, czyli każdy z Supreme prawdopodobnie spadł do Lema albo spadł do Orła zwykłego. Mm, Z Lema mogli spaść do, do Orła czy do Szeryfa i na przykład z Szeryfa ktoś mógł spaść nawet do Gold cztery. To jest ogromny spadek i pewnie też takie osoby się oczywiście zdarzyły. Widzicie, to jest tak dosyć fajnie pokazane jak... Po pewnym czasie oczywiście wszyscy przyzwyczaili się w miarę do tych nowych rang i teraz już każdy traktuje jako normalne, jako coś, co było, ale swego czasu była naprawdę z tym ogromna, ogromna afera. Na piątym miejscu znalazł się ban dla proplayerów, ponieważ swego czasu gracze z iBuyPower byli zamieszani w aferę z ustawianiem meczów, ponieważ obstawili pośrednio z innych kont mecz przeciwko sobie, specjalnie go przegrali, podkładając się i wygrali dzięki temu wiele skinów. Valve zareagowało stanowczo, zbanowało ich ze wszelkich swoich sponsorowanych turniejów, eventów i po roku również wydali jak gdyby kolejny update, kolejne oświadczenie, że ten ban jest na zawsze i nie zamierzają nic z tym zmienić. I to nie muszę chyba mówić, jak ogromne kontrowersje wywołało wśród całej społeczności C S A. Wiele osób było zadowolonych z tej decyzji, że jak gdyby widać, że takie zachowania nie są mile widziane, że nie mają oni szansy zmienić w ogóle tego stanu rzeczy i to będzie jak gdyby przestrzegało innych profesjonalnych graczy, że na pewno czegoś takiego nie będą chcieli powtórzyć, bo wiedzą, że zostaną zbanowani na zawsze. Natomiast też wiele osób uważa, że powinni oni mieć jakąś szansę powrotu, wykonania jakiegoś zadośćuczynienia, jakichś może akcji charytatywnych, cokolwiek, żeby mogli wrócić do profesjonalnej gry. Nie zmienia to jednak faktu, że tak ta sytuacja wygląda i są oni zbanowani do końca życia przez, jak, przez wszelkie sponsorowane turnieje przez Valve. Na kolejnym miejscu znalazł się nerf A W P. Jest to zmiana, która wywołała wręcz kosmiczne kontrowersje. Polegała na tym, że Valve zwolniło sposób poruszania się z A W P, gdy mamy włączony celownik, czyli gdy do kogoś celujemy, to wolniej się poruszamy teraz, niż miało to miejsce kiedyś. I zmieniło to drastycznie sposób gry wielu profesjonalnych g-, drużyn, wielu profesjonalnych graczy, którzy znani byli ze swojego charakterystycznego stylu gry z A W P, z agresywnej gry. Niektóre zagrania teraz nie byłyby już możliwe do powtórzenia.
I nie muszę wam chyba mówić, jak ogromne kontrowersje wywołało to wśród społeczności. Większość graczy wtedy uważała, że ta zmiana jest zupełnie niepotrzebna, że psuje grę, że Valve w ogóle nic nie wie o, o grze, którą tak naprawdę zmienia. Niektórym się te zmiany podobały, ale swego czasu byli raczej mocno za-, zakrzyczeni przez przeciwników tego wszystkiego. Teraz już po wielu miesiącach, po ponad roku od tej zmiany, większość się do tego przyzwyczaiła i nie spotykam zbytnio graczy, którym to jakoś bardzo przeszkadza, ponieważ trochę się trzeba było przestawić do takiej innej, bardziej defensywnej gry z A W P, nie aż tak agresywnej, jak to miało miejsce kiedyś, także wydaje mi się, że summa summarum, jak gdyby ta zmiana wyszła na dobre, chociaż swego czasu była z tym naprawdę ogromna, ogromna burza. Na ostatnim miejscu podium znalazł się laserowy A U G. Jest to update, którego wielu z was może nie pamiętać, ponieważ miało miejsce w lutym dwa tysiące czternastego roku, ale wtedy przez długi czas A U G stał się bardzo potężną bronią. Nawet nie wiem, czego wam zacząć. Bardzo celny, szybkostrzelny, mocna penetracja pancerza i tak dalej. To wszystko sprawiło, że gra opierała się tylko o tą broń i kto był po stronie antyterrorystów, wygrywał większość rund i gra była przez pewien czas kompletnie niezbalansowana, dopóki Valve jakoś ponownie tego A U G nie znerfiło. Również chwilę później A U G dostał i zarówno A U G, jak i S S G dostał te nowe celowniki, z którymi gramy do dzisiaj, także być może są takie teorie spiskowe, że specjalnie te broń, ta, ta broń była tak potężna, żeby ludzie zaczęli ją używać, żeby później przyzwyczaili się do nowych celowników i żeby jakoś tak wszystko razem ładnie się skleiło, a później będzie nerf i wszyscy o tym zapomną, ale przez pewien czas no, gra naprawdę była kompletnie niezbalansowana i A U G był tak potężny, że nie dało się normalnie grać. Miejsce drugie to Arms Deal Update. Jest to update, który miał miejsce troszeczkę ponad trzy lata temu i może sam w sobie wtedy nie był jakoś mocno kontro-, kontrowersyjny, ale był zalążkiem, przyczyną wielu, później naprawdę wielu przyszłych wydarzeń, które były bardzo kontrowersyjne, które zmieniły C S A tak jak nic innego, ponieważ ten update wprowadził dwie nowe bronie, M cztery A jeden S i U S P S, ale oprócz tego najważniejszą rzecz, którą zmienił, to wprowadził skiny i dla niektórych oznaczało to koniec C S A, jakiego widzieli do tej pory. Dla niektórych jest to taki moment jak gdyby przełomowy, natomiast dla większości obecnych graczy oznaczało to jak gdyby dopiero początek C S A i bardzo mocno go rozwinął. Oczywiście nie można powiedzieć, że same skiny rozwinęły grę, tak? Tutaj bardzo wiele osób oczywiście przyciągały elementy rozgrywki i wszystko to, co innego było związane z C S-em, ale nie można zapominać na, o tym, jak ogromny wpływ miały skiny na to, jak gra wygląda w tym momencie, jak wiele później się działo, otwieranie skrzynek, różne obstawiania, różne właśnie inne kontrowersyjne rzeczy, o których też mówiłem poprzednio w tym całym odcinku, także o tym update'cie myślę, że na pewno nie można zapomnieć. Czas na pierwsze miejsce podium, czyli myślę moment, na który wszyscy najbardziej czekaliście. Według mnie najbardziej kontrowersyjny update to, i myślę, że to nie będzie dla was zaskoczenie, to rewolwer. Update, który miał miejsce w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, wprowadził rewolwer, który był niesamowicie mocny i, i w ogóle nie wiem, jakim cudem ta broń przeszła jakiekolwiek testy, jak deweloperzy wpadli na pomysł, że takie coś będzie zbalansowane w grze. Pistolet, który zabijał przeciwników jednym strzałem w brzuch, nawet jak mieli przy sobie pancerz. Tania broń, która kompletnie niszczyła balans i to, co się działo wtedy na serwerach, Można śmiało nazwać dzikim zachodem, ponieważ każdy latał tylko z rewolwerem, w ogóle straciło sens używania jakichkolwiek broni, sam wtedy no używałem tylko tego, to, to było straszne to, co się działo w tym momencie w grze i nie wiem naprawdę, jak deweloperzy mogli wpaść na pomysł, że taka broń jest zbalansowana, taka broń będzie się nadawała do C S a w jej w stanie, w jakim wtedy była. Oczywiście po, po paru dniach została szybko znerfiona, także teraz prawie nikt tego nie używa, ale mimo wszystko był to niesamowicie kontrowersyjny update i wywołał ogromną burzę wśród całej społeczności, ponieważ ludzie zaczęli podważać w ogóle wiarygodność Valve, to dlaczego oni takie bronie wprowadzają, czy w ogóle mają pojęcie, jak wygląda C S, czy ktokolwiek z nich gra w tę grę i, i testuje te bronie przed ich wprowadzeniem. Także to na tyle w tym filmie. Dajcie znać, czy wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do, do, do zostawienia jakiegoś komentarza, łapki w górę, subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i oczywiście do obejrzenia innych moich filmów. Także trzymajcie się, cześć!